The Polish electric vehicle market is extremely developing and developing very fast.
Polski rynek pojazdów elektrycznych rozwija się w niezwykle szybkim tempie. Ludzie w Polsce rozumieją, jak ważne jest przejście na pojazdy elektryczne.
People in Poland understand how important it is to move to electric.
Jednocześnie władze zaczynają oferować udogodnienia, aby zachęcić ludzi do korzystania z takich pojazdów.
And at the same time, authorities are starting to put in place incentives to motivate people to make the move, because the move is not easy.
Taka zmiana nie jest łatwa, ponieważ pojazdy elektryczne są droższe, a do tego dochodzi kwestia ich ładowania. Aby więc zmotywować ludzi do zmiany, potrzebne są zachęty.
Why? Because electric cars are expensive, more expensive.
Rozumieją to rządy w całej Europie, w tym także rząd polski, oferując szereg mniejszych i większych zachęt do wyboru pojazdów elektrycznych.
Because charging is a question. So to motivate people to move, people like you and me, we need incentives.
W zeszłym roku została uchwalona ustawa o elektromobilności i paliwach alternatywnych. W tym roku mamy nadzieję, że wejdzie jeszcze w życie Fundusz Niskoemisyjnego Transportu, który będzie gwarantował nabywcom indywidualnym, a w roku następnym także przedsiębiorcom dofinansowania do samochodów elektrycznych. Wszystko po to, by ten rynek właśnie zdynamizować. Ze wszystkich naszych badań, jakie my przeprowadzamy, wynika, że Polacy są bardzo otwarci, żeby nowe technologie śledzić i żeby coraz mniej emisyjnymi pojazdami się poruszać. Oczywiście to wszystko idzie krok po kroku. Zatem pojazdy elektryczne, można powiedzieć, jeszcze w najmniejszej ilości trafiają do polskich domów, bo zaledwie ten rok zakończymy na poziomie około 10 tysięcy egzemplarzy. To oczywiście mało w porównaniu do 18 milionów, a tyle jeździ samochodów po naszych drogach, ale z drugiej strony ta liczba jest wielokrotnie wyższa niż choćby 2 lata temu. Ta sytuacja może się zmienić wraz z tym, jak upowszechniane będą pojazdy elektryczne, a do tej rodziny wchodzą pojazdy elektryczne i hybrydy typu plug-in.
We will launch 25 new models by 2023, which is like a fireworks of new models.
Do 2023 roku wprowadzimy na rynek 25 nowych modeli z silnikami elektrycznymi, co oznacza prawdziwe bogactwo nowych aut.
Those new models today we have 10, and we will expand already very soon.
Dziś oferujemy 10 modeli, a wkrótce pojawią się nowe, także z serii Mini.
So the new Mini is coming next year. We have announced the BMW X3, and this was just announced, 600 kilometer driving range and 530 horsepower.
Na nadchodzący rok zaplanowaliśmy premierę hybrydy typu plug-in BMW X3, a także iX3. Model X3 będzie dostępny w wersjach z napędem na benzynę, z silnikiem diesla, z napędem hybrydowym typu plug-in oraz w pełni elektrycznym.
So the real BMW giving sheer driving pleasure, jazdy for everyone, electrified.
Ogłosiliśmy również wprowadzenie na rynek BMW i4. Auto będzie miało zasięg 600 km i moc 530 koni mechanicznych.
And afterwards, we have also announced the launch of a model that we call today the iNext.
Zaplanowaliśmy także premierę nowego modelu o roboczej nazwie iNext.
This is not the final name, but the iNext will be a bigger car, also bringing autonomous driving features.
Będzie to duże auto wyposażone w funkcję jazdy autonomicznej.